Siemaneczko, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na serwerze mysg.pl. Zagramy sobie dzisiaj 3 rundki w Blitz SG. No. To zobaczymy się na rundce. Dobra, już jesteśmy na mapce i zostało 15 sekund. Wziąłem klasę snajper. Tak szczerze, trzy rundki wystarczą. No, myślałem, że dwa diamenty będą. Pokażę wam, gdzie ja chodzę na skrzynki na tej mapie. Oj, nie zdążę, ten będzie przede mną. Albo, no, tamten już jest, wziął już. Widzę, że ma. Dobrze, że wziąłem klasę snajpera, będę mógł go zestrzelić w wodzie. O nie, on też ma. To pierwszy, to lepszy. Ciekawe. O, ale poszedł na strzała. Ech, jest mocny chyba. O. Dobrze rzecz mam. O, on ma lepsze. Mamy mało życia, musimy szybko znaleźć coś, żeby przeżyć. No. Tak, obok, <coughs> obok. Przepraszam was za ten kaszel, ale jestem lekko przeziębiony.
Zginęliśmy przypadkowo. Sorry. Jeszcze zagramy jedną arenkę. Spokojnie. No i na jakie zagramy? No nie wiem jeszcze. Westerland. Dam radę chyba teraz, ale bierzemy grubego. Jeżeli Ci się podoba filmik, zostaw łapkę w górę i skomentuj. <clears throat> Jak będą powyżej dwóch łapek w górę, zrobię kolejny odcinek. Mogę z kim mogę nagrywać z wami, jak chcecie, tylko musicie napisać w komentarzu. Ile skrzynek. Każdy się rzucił. Dobra, nie warto. Więc idziemy dalej. Przepraszam, że nic nie mówię przez większość czasu, ale no, jest noc, nie chcę się gadać już. Jest dopiero 21:21, więc wiecie. Jutro mam mecz ligowy. Przepraszam was za ten kaszel, ale jestem lekko przeziębiony. Więc lecimy. Musimy znaleźć coś do walki. A, dobra, mamy mieczyk drewniany. A zbroi żadnej nic. O, widzę wieżę, może coś tu będzie. Albo i nie ma. Co to w ogóle jest? Z bedrocka? O, skrzynka. A w niej? No to... O, jak będziemy uciekać, się przyda. Z Wojmanem i Werusem może jeszcze będą filmiki. Z Iguny. Kto, jak znacie Igunę, to bijajcie. Może dodamy do gildii. W Lola też będę grał. Różne serie będą. O, nie mamy jedzenia. Shit.
Wątpię, czy mi się uda nagrać aż tyle, ale... O, mamy złote, nie widziałem ich.